Witam Państwa w Bibliotece Raczyńskich i zapraszam na odcinek poświęcony aktywnemu czytaniu. Wielu rodzicom, wielu dorosłym wydaje się, że czytanie jest czynnością bierną. Wystarczy tylko słuchać tego, co jest czytane i poza tym nic się nie dzieje. Dzisiaj chciałam pokazać książki, które prezentują troszeczkę inną stronę czytania i wymagają od dzieci zaangażowania w poznawaną treść. Pierwsza z książek to Otwórz bardzo ostrożnie, uważaj na palce. Historia o kaczątku. Ale w tę bardzo znaną historię o kaczątku wkrada się krokodyl. Wszyscy doskonale wiedzą, że w żadnej historii o brzydkim kaczątku krokodyla nie ma. Natomiast tu w tej historii pojawia się, oczywiście po to, żeby siać zamęt. Zaczyna zjadać literki, e, zaczyna również polować na kaczątko, wobec czego cała historia wydaje się zmierzać do zupełnie nieznanego końca. Dlatego właśnie od dzieci zależy zakończenie, pozytywne zakończenie całej opowieści. Muszą na przykład starać się tego krokodyla w jakiś sposób uspokoić. Na przykład przez delikatne ruchy wykonywane książką. Chodzi o to, aby utulić krokodyla do snu. Jeżeli to się nie uda, można spróbować go z tej książki wytrząsnąć. I tak właśnie prośbą albo groźbą dzieci mają pozbyć się krokodyla z książki, uratować kaczątko. Cała historia napisana jest w bardzo zabawny sposób. Ilustracje są kolorowe, zachęcają do tego, żeby brać udział w tej interaktywnej zabawie, a przy okazji uczą także pomagania i pokazują, że strachy, których się boimy, bo jakby nie było, krokodyl jest przecież stworzeniem dosyć nieprzyjaznym, mogą poddać się naszej woli. Cała historia kończy się bardzo pozytywnie, ponieważ krokodyl ucieka przez dziurę. I ciekawe, gdzie pojawi się następnym razem. Teraz chciałam przedstawić Państwu trzy książki, których autorem jest francuski bestsellerowy pisarz Henri Tullet, znany właściwie w całym świecie i kochany przez dzieci w bardzo wielu miejscach. Pierwsza z nich, którą chciałam dzisiaj pokazać, to Kolory.
Książka, dzięki której dzieci mają szansę poznać magiczne zdolności mieszania się kolorów, kolorów podstawowych i powstających zeń kolejnych kolorów. Książka również wymagająca od dzieci pewnego zaangażowania. Autor przedstawia kolory tak, jakby były one bohaterami opowieści i prosi dzieci, żeby wykonały pewne gesty. Na przykład mają potrząsnąć książką w celu wymieszania kolorów. Kiedy przewrócimy stronę, okazuje się, co stało się wynikiem takiego działania. Równie dobrze można próbować rozjaśnić kolory, nakładając biały kolor z prawej strony na znajdujące się na lewej, z lewej strony kolory, rozjaśniając je albo przyciemniając czarnym kolorem. Można też książkę zamknąć, a wtedy dwa kolory wymieszają się. To jest świetny pomysł, aby pokazać, w jaki sposób tworzą się nowe kolory, a także doskonała inspiracja, ponieważ wiadomo, że po takich książkowych zabiegach prawdopodobnie dzieci będą miały ochotę spróbować tego naprawdę, wziąć farby i tak jak nauczył je autor w książce Kolory, próbować wykonać swoje własne kolory, wyczarować nowe barwy z tych podstawowych. Także jest to książka rozwijająca bardzo wiele umiejętności i kreatywności dziecka. A przy okazji na pewno pozwala spędzić bardzo ciekawie czas przy okazji książki, nie brudząc rąk, a potem w jeszcze bardziej aktywny sposób. Kolejna historia Tuleta to A kuku to ja, Turlututu. Turlututu jest bohaterem tej opowieści. To taki kosmiczny stworek, który bardzo mocno pragnie pomocy dzieci w swoich przygodach. Między innymi postanawia zacząć czarować, ale sam nie daje rady. Wobec tego dzieci muszą na przykład wypowiedzieć magiczne zaklęcie abracadabra albo powiedzieć jakieś wymyślone przez siebie słowo po to, aby uratować stworka przed potworem. Poza tym prosi je również o to, aby rozpoczęły podróż przez naciśnięcie magicznego guzika i w ten sposób pomogły mu przenieść się w świat wyobraźni. Chowa się przed dziećmi, ale także sprawia pewne niespodzianki czytającym tę książkę dorosłym, ponieważ na przykład nakazuje im śpiewać. W przeciwnym razie następna przygoda nie ma szansy się odbyć. Jest tutaj bardzo wiele bardzo kolorowych ilustracji, ilustracji, które przykuwają wzrok i na pewno y, będą dobrą rozrywką dla dzieci, a możliwość na przykład szukania Turlututu w którymś z pudełek, w którym się prawdopodobnie schował, y, albo pomóc, jaką możemy mu nieść, jeżeli chcemy, aby był tak wysoki jak wieża Eiffla, na pewno również będzie taką ciekawą aktywnością, która sprawi, że historia książkowa nabierze dodatkowego waloru, waloru właśnie aktywności i pewnego działania.
Poza tym ten stworek jest bardzo sympatyczny, ale uczy także tego, jaką wartością jest pomaganie. Jeżeli chcemy pomóc Turlututu, to prawdopodobnie będziemy chcieli pomóc także innym osobom, już zupełnie niekosmicznym, z naszego otoczenia. A historie, które Turlututu tutaj pokazuje, są przeznaczone zarówno dla dzieci młodszych, takich, które jeszcze odbierają świat przede wszystkim przy pomocy wzroku, a potem, kiedy już dzieci stają się trochę starsze, mogą zacząć w tę historię ingerować. W związku z tym jest to książka, która może rosnąć razem z dzieckiem, a rodzice mogą obserwować, w jaki sposób dziecko się zmienia, na przykład poprzez obserwowanie jego inwencji, która chociażby pokazywana jest w tych momentach, kiedy dzieci mają wymyślić swoje nazwy, swoje magiczne słowa czy swoje magiczne zaklęcia. Wobec tego jest to książka, która będzie prawdopodobnie rosła razem z dzieckiem i dostarczy bardzo wiele przyjemności zarówno dzieciom, jak i dorosłym, ponieważ każdy z nas lubi przenieść się do takiego świata, w którym króluje wyobraźnia i w którym wszystko jest możliwe. A dzięki tej książce naprawdę można w takie działania uwierzyć. I ostatnia książka, także Tuleta, pod tytułem A gdzie tytuł? Tym razem Tulet sam staje się bohaterem tej książki, dlatego że bardzo sympatyczne stworki, które poznają dzieci po otwarciu tej książki, zaczynają zastanawiać się, co z tymi dzieciakami należałoby zrobić. Najpierw usiłują się z nimi przywitać, e, potem chcą opowiedzieć jakąś historię. Ale któż lepiej opowiada historię od autora? Wobec tego idą do autora i proszą go o to, aby wymyślił jakąś opowieść. E, Te obrazki, które są w książce, które są przede wszystkim takimi dziecięcymi bezgrołami, zostaje włączone zdjęcie Tuleta, który zaczyna troszeczkę te dzieci zbywać, opowiada historię, która prawdopodobnie nie usatysfakcjonuje tych co bardziej wybrednych czytelników, ale pokazuje także, że napisanie zajmującej historii dla dzieci nie jest wcale sprawą łatwą i prostą. Cała książka kończy się w momencie, kiedy dzieci, czytelnicy proszeni są o to, aby zgasić światło i pozwolić autorowi pracować w spokoju. Tutaj należy zwrócić uwagę także na te stworki, które występują w książce. Każdy z nich ma swój własny język, są zróżnicowani, jeśli chodzi o sposób mówienia. Jeden na przykład z postaci to taki, wydawałoby się, troszeczkę zdziadziały już pamperek, który używa słów, których już my raczej nie używamy i które mogą stać się dla dzieci pewnym zaskoczeniem. I na pewno będą one także Chciał się dowiedzieć, co oznaczają te niektóre sformułowania, których właśnie ten stworek używa. Wobec tego ta książka będzie miała też pewną wartość poznawczą ze względu na różne rodzaje i obszary języka, których dotyczy. Historia jest bardzo wesoła, napisana językiem żywym i przemawiającym do dzieci. Myślę, że spodoba się również rodzicom, ponieważ bardzo dużo się tutaj dzieje. To jest taki rodzaj kosmicznego autorskiego bałaganu, w który zostaje włączone kilka prawd o tym, w jaki sposób rodzi się historia w głowie autora, co jest potrzebne do tego, żeby napisać dobrą książkę dla dzieci. A koniec końców musimy również znaleźć odpowiedź na to, gdzie jest ten tytuł, o który właśnie pyta nasz tulet na okładce i w jaki sposób ten tytuł powinien się w ogóle na książce znaleźć, w jaki sposób tytuł do tej książki, do opowieści dopasować. Mam nadzieję, że te książki pozwolą zauważyć, że czytanie może być czynnością bardzo aktywną, może wprawić dzieci w zadowolenie także ze względu na to, że same będą miały nadzieję na to, że mają jakiś wpływ na akcję. Na pewno rozwinie ich zdolności językowe, ale przede wszystkim wyobraźnię, dlatego że jeżeli nie ma się wyobraźni, nie warto czytać książek.